Uff, znowu to ohydne zepsucie. W takim razie Neyrella na pewno tu była.
To mi wygląda bardziej na kryjówkę szaleńca niż na archiwum.
<laughs> Uwierzysz, jeśli powiem, że było jednym i drugim? Musiała czegoś szukać. Rozejrzyj się. Do starego przyjaciela imieniem Ormus. Gdy go poznałem, byłem zaledwie chłopcem. Szukałem złomu w ruinach, wtykałem nos, gdzie nie powinienem. <laughs> A on był wioskowym głupkiem. Przyłapał mnie na podkradaniu z jego zbiorów. Spuścił mi lanie i powiedział, że przypominam mu jego samego w tym wieku. Teraz jest już gdzieś indziej, ma tam ważniejsze zajęcia. Travincal? Po co miałaby się tam udać?
Znalazłem jej notatki. Chyba miała nadzieję czegoś się tam dowiedzieć.
Dowiedzieć. Travincal to miejsce najkrwawszej katastrofy Zakarum. Oszalała, jeśli zamierza się tam udać. A ty tym bardziej, skoro chcesz podążyć za nią. Wolę nie myśleć, jak świadczy o mnie to, że wybiorę się tam z tobą. Jeśli mamy przeżyć, będziemy potrzebować pomocy. Łaski światłości. Chodź. Na południe stąd jest miejsce odprawiania rytuału. Wiem, którego ducha wezwać. Jeśli się nam poszczęści, może nawet odpowie.
Cóż, Wekuke wszczęła bójkę z Velio, a Obawu przyłapano na całowaniu Chutumy. Och, i Uchok mówi, że prawie schwytał lwa.
W Nahantu nie ma lwów, ime. Rozsiewaj dalej te plotki, a może dzieci ci uwierzą.
O, Geakul, ta zgorzkniała, chciwa kusicielka wśród piasków. Jeśli los pozwoli, będę z powrotem w twoich brudnych ramionach, zanim nadejdzie kolejny zmierzch.
Siadaj tutaj! To najlepsze miejsce w całym mieście. Te oślizgłe potwory podchodzą do samej bariery. Można patrzeć, jak kopią, wymachują i się trzęsą. <laughs> Bariera nie będzie działać wiecznie, ale póki co mamy tu niezły spektakl.
Plaga szumowin. Pomóż mi się jej pozbyć. Dziękuję. Czy teraz możesz posprzątać ten bałagan? To miejsce miało być uświęcone, a stało się warzelnią tej breni przygotowywanej. A, nie możesz go kojarzyć. Trzyma się na uboczu. To zagubione dusze upojone toksynami z dziczy. Zazwyczaj to podróżnicy z odległych krain, którzy nie mają pojęcia o tym zakątku sanktuarium i nigdy nie próbowali go poznać. Wykorzystują dżunglę na swoją modłę. Przekształcają jej esencję w trucizny. Bez przerwy biorą i biorą. Uważaj, by nie wypić tych ich naparów. Możesz się uzależnić tak jak oni. Nie, już dużo zrobiłeś. Oczyszczając to miejsce, oczyściłeś siebie. Teraz wystarczy połączyć się z duchami. Heni, oiso, hana, wichaczo, akarat!
Kimże jesteś, żeby prosić mnie o taki dar?
Znasz mnie, wielki duchu. Jestem Eru, Nestor spirytystów z Nahantu, wierny strażnik Królestwa Duchów i twój oddany sługa.
Powstań, Eru. Nie potrzebowałem sług za życia i nie potrzebuję ich teraz. Powiedz, dlaczego pragniesz tego daru?
Udajemy się do przeklętego miasta Travincal, by ocalić przyjaciółkę. Jest w wielkim niebezpieczeństwie.
A, moje dziecko. Masz szlachetne intencje, ale wzięcie na siebie roli Zbawiciela prowadzi jedynie do poczucia rozczarowania i rozpaczy. Jeśli nie dasz jej siły, aby mogła ocalić się sama, tylko odwlekasz stratę. Ale tyle mogę zrobić. Użyczę ci mojej światłości, aby rozświetlić drogę w mrok Travincal. A być może zmądrzejesz do czasu naszego następnego spotkania. Eru, Seuni Hupatik.
To masz prawdziwe szczęście. Nie musisz udowadniać tyle, co przeciętny pielgrzym. Dał nam ochronę przed zepsuciem pustowników. Lepszej szansy mieć nie będziemy. Spotkajmy się pod Travincal. Czuję się, jakby w moich żyłach płynął ogień.
Nie jestem jeszcze gotów.
Możesz tu podejść? Travincal to źródło wszystkich tragedii, które kiedykolwiek wydarzyły się w Nahantu. Kiedyś więziono tu najwyższego złego. Gdy uwolnił się z okowów, zniszczył miasto. Zniszczyłby cały świat, gdybyśmy mu na to pozwolili.
Zgnilizna ciągnie się aż po horyzont, a ty nie możesz się doczekać, by się w niej zanurzyć. Zwolnij, przyjacielu. Może i masz błogosławieństwo ducha, ale to miejsce potrafi stłamsić każdą świętość. Na domiar złego całe miasto jest odcięte od świata. Abyśmy my nie weszli do niego, albo by Neyrella go nie opuściła. Tego nie wiem. Muszę pielęgnować naszą więź z duchem. Podsycać ogień, że tak powiem. Rytuał może przyciągnąć niechcianą uwagę, więc bądź czujny i mnie osłaniaj. Wyhaczo akarat, haejopa, lakusa i pokun, kehegan. I proszę, duch oświetli nam drogę. Wracaj! Nie Dam radę, o ile będziesz trzymać się blisko, więc się nie oddalaj. Zbliżają się. Trzymaj się blisko światła! Wyhaczo akarat, haejopa, lakusa i pakun, kehegan.
Będziemy musieli roznieść to światło po mieście. Trzeba rozpalić wszystkie świeczniki. Travincal należało do Zakarum. Te stare kawałki metalu wciąż pamiętają święte światło, które nosiły. Będą ostoją dla ducha, którego wezwałem. Wzmocnią łaskę i zapewnią jego energii miejsce spoczynku. Przyniosą też chwilę wytchnienia i to nie tylko nam, lecz wszystkim duchom, które tu zginęły.
Potrzebuję więcej czasu.
Bądźmy ze sobą szczerzy, dobrze? Za twoją przyjaciółką podąża śmierć. Teraz weszła wprost do Travincal, do dawnego więzienia władcy nienawiści. Powiedz mi prawdę. Ten więzień Neireli, kim on jest?
To Mefisto.
Cóż, znam już prawdę. Nie mówię, że mi się podoba, ale może mamy jeszcze czas, by ocalić Neirelę. Masz pewność, że to on jest więźniem? Zresztą nieważne. Ruszajmy. W mrok. Kazamaty nienawiści. Dawne więzienie Mefista. A teraz coś innego. Miałem nadzieję, że nigdy tu nie trafię.
Mili lilambis tusut tsukudo marsolan akrat chirs chacham mili dumbis ishit mlili lilambis tusut.
Su kudo marv solan akarat cheers chacham mili dumbis ishit. Mili lilembis usut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham.
Neyrello.
Mi dumbis ishit. Mi lilembis susut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham.
Co Mefisto ci zrobił?
Mi dumbis ishit. Mi lilembis usut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham.
Każde z nas odegrało swoją rolę w tym, co się tu wydarzyło, mój drogi.
Dumbis ishit. Mi lilembis tusut.
Powiedziałeś jej, że ufasz jej bardziej niż sobie samemu.
Kudo marv solan akarat cheers chacham.
Wierzyłeś, że podejmie dobrą decyzję.
Mi dumbis ishit. Mi lilembis tusut.
Z twojej woli wybór należał do tego dziecka, które już od dawna zatruwa kamień.
Su kudo marv solan akarat cheers chacham. Dumbis ishit. Mi lilembis tusut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham.
Wojna ze mną sprawi, że będzie tylko bardziej cierpiała.
Mi dumbis ishit. Mi lilembis susut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham. Mi dumbis shishit. Mi lilembis susut. Kudo marv solan akarat cheers chacham. Mi dumbis susut.
Prędzej umrze, niż się podda.
Mi lilembis susut. Su kudo marv solan akarat cheers chacham.
Dla nas obojga to niekorzystny finał. Jak myślisz, ile jeszcze wytrzyma?
Mi dumbis shishit. Mi lilembis susut. Su kudo marv.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Akarat!
Tylko ona może zniszczyć swe więzienie. Odszukajcie Abulana. Użyczy jej siły.
Musimy mu zaufać! Szybko! Wejdź do portalu!
Pewnie jest niewiele starsza od Fej. Zrobimy wszystko, co się da, przyjacielu. Uwolnimy ją.
Nie, nie zostało. Ten trans to jedyne, co powstrzymuje Mefista. Jeśli jej teraz przerwiemy, stracimy ją. Ale nie spisuję jej jeszcze na straty. W Nahantu każdy, kto jest w potrzebie, może liczyć na pomoc. Akarat wierzy, że można ją ocalić. To mi wystarczy. Abulan to duch. A co do tego, w jaki sposób może pomóc, tylko Akarat to wie. Abulan ocalił mi kiedyś życie. Bardzo, bardzo dawno temu. Ciekawe, że znów muszę prosić go o pomoc. A któż by inny?
Akarat. On był...
Piękny. Wiem. Myślę, że to dzięki niemu Neyrella wciąż walczy. Akarat powiedział, że Neyrella potrzebuje pomocy Abulana. Jeśli on wierzy, że Abulan może jej pomóc, lepiej go posłuchajmy. Ruszaj. Opuść Travincal i udaj się na południowy wschód. Spotkamy się w Kurast.